Zadaję sobie ostatnio pytanie. Za jaką Polskę chciałbyś się bić? Za jakie wartości chciałbyś się poświęcać? Czy chciałbyś się poświęcać za Polskę PiS? A może za Polskę P O? A może za Polskę przystawek tych partii? A może za tatę, mamę, które mają poglądy lewicowe? A może za brata, siostrę, które mają poglądy centrowe? A może za siebie, które masz poglądy prawicowe? Ale będziesz się bił o co? Skoro wszystkie przedsiębiorstwa polskie, prawie wszystkie, i wszystkie zakłady zostały albo zniszczone, albo przejęte przez obcy kapitał. Więc o co mam się bić w tym momencie? Zostaje mi tylko, zostaje mi tylko historia, wiara, kultura. Ale która kultura, która wiara, która historia? No właśnie się nad tym zastanawiam. Czy historia Kamratów, czy historia Konfederacji, czy historia Romana Dmowskiego, czy historia Lechistanu, której nie znamy, a znają na przykład Turcy i powinniśmy się wstydzić? Którą historię, którą kulturę? Od pierwszego czy drugiego pokolenia wstecz? Czy tysiąc lat wcześniej? Czy może pięć tysięcy lat wcześniej? Chciałbym znać odpowiedź na to pytanie, ale jeśli sam nie postawię sobie tego pytania, to nikt mi na to nie odpowie. Więc od jakiego momentu i za co mam się bić? Albo walczyć, albo napisać od nowa, postawić pewną kropkę i od tej kropki zacząć po prostu funkcjonować, zrobić sobie reset. Bo jak pytasz się o ulicę na przykład, to nie pytasz się za figurką, tak jak kiedyś figurki wyznaczały drogi handlowe, w Polsce przynajmniej i chyba też na świecie. Za piątą figurką, za Matką Boską w lewo. A teraz za czym? Za McDonaldem w lewo. Więc naprawdę pojęcia zostały pomylone, specjalnie poprzekręcane. Nasze dzieci uczą się nie tego, co my wcześniej, a ci, co uczyli się wcześniej, nasi dziadowie, nie uczyli się tego, co jeszcze wcześniej ich dziadowie. Więc musimy coś zbudować, jakiś fundament, bo po prostu zwariujemy. Zwariujemy. Czy żołnierze wyklęci, czy żołnierze niezłomni?